Rząd nie ma żadnych swoich pieniędzy. Dlaczego? Bo prawie wszyscy płacimy jakieś podatki, składki, odpłaty czy daniny publiczne. Wszystkie podatki i składki możemy nazwać daninami publicznymi. Daniny publiczne wpłacamy do budżetu. Wpłacamy również do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Z naszych podatków finansowana jest również ochrona zdrowia. Finansowane są usługi publiczne, 500+, 300+, różnego rodzaju transfery, emerytury i renty. Finansujemy armię, aby były bezpieczne nasze granice. Z naszych podatków finansujemy również policję, aby było bezpiecznie na ulicach. Oświetlenie na ulicach. Finansowana jest budowa dróg, autostrad, linii kolejowych. Z danin publicznych finansowany jest również transport publiczny. Za to wszystko płacimy podatkami, daninami publicznymi. Jak idziemy do sklepu, to od wszystkich produktów płacimy VAT. Od niektórych produktów, na przykład jak papierosy czy alkohol, płacimy podatek akcyzowy. Od wyrobów zawierających cukier płacimy podatek cukrowy. A sklep, w którym kupujemy te produkty, płaci podatek sklepowy. Ci, co osiągają dochody, płacą podatek dochodowy od osób fizycznych, popularnie nazywany podatkiem PIT. Podatek PIT i VAT łącznie to około 350 miliardów złotych. Ogromna kwota. Ale podatków, składek, danin publicznych jest znacznie więcej. Łączna suma danin publicznych wpłacanych do wielkiego budżetu to jest 1 bilion 77 miliardów złotych. Wszystkich podatków i składek, czyli danin publicznych, mamy ponad 100. I teraz przeczytam Państwu daniny publiczne. Abonament RTV. Tak, to jest podatek. Jak sprowadzamy samochód, płacimy cło. Danina solidarnościowa, dopłata na Fundusz Kultury Fizycznej, dopłata na Fundusz Wspierania Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego, dopłata na Fundusz Rozwiązywania Problemów Hazardowych. Tutaj dla zmyłki nazwano podatek dopłatą. Gazowy odpis na rachunek Funduszu Wypłaty Różnicy Ceny. Tutaj nazwano odpisem. Podatek dochodowy od osób fizycznych, karta podatkowa. Odpis na Fundusz Wypłaty Różnicy Ceny dla wytwórców i spółek obrotu energią elektryczną. Znowu odpis. Opłata adiacencka, opłata cukrowa, opłata denna, opłata emisyjna, opłata kogeneracyjna, opłata komunikacyjna, opłata miejscowa, opłata mocowa płacona od prądu. Pewnie nikt nie wie, ale jest taka opłata. Opłata od posiadania psa, opłata paliwowa, opłata produktowa, opłata przejściowa, opłata reklamowa, opłata reprograficzna, opłata uzdrowiskowa, opłata skarbowa, opłata targowa, opłata telekomunikacyjna, opłata za wpis, opłata za zezwolenie na uprawianie amatorskiego połowu ryb, opłata zastępcza, opłata wodna, podatek od czynności cywilnoprawnych, Podatek od dochodów kapitałowych, podatek od gier, instytucji finansowych, podatek od nieruchomości, podatek od plastiku, podatek od posiadania psów, podatek od spadków i darowizn, podatek od sprzedaży detalicznej.
Opłata od OZE, opłata opłata recyklingowa, opłata reklamowa, opłata uzdrowiskowa, opłata wodna, opłata do BDO, telekomunikacyjna, opłata uzdrowiskowa,
Od środków. Ile mamy podatków i danin? Po co? Znaczy część oczywiście jest uzasadniona, ale część z nich jest wprowadzana po to, aby zmylić podatnika. Część z nich jest nazwana odpisem, opłatą, składką. Być może przeciętny podatnik nie zorientuje się, że to jest podatek. Mamy też wprowadzanie podatków, które antagonizują lub szukają wroga. Mamy podatek od złych banków, mamy podatek od złych sklepów, mamy podatek od złego, szkodliwego cukru. Ogromna liczba danin publicznych umożliwia też nieprawdziwą narrację rządu. Przed wyborami rząd mówił, nie wprowadzimy nowych podatków. Po czym słyszymy ministra finansów, który mówi, że opłata to nie jest podatek, że my nic nie złamaliśmy obietnicy, danina to nie podatek, odpis to nie podatek. Przecież to jest wprowadzanie społeczeństwa w błąd.
A to niewybaczalny błąd.
Nie ma znaczenia, jak nazwiemy podatek. Płaci obywatel. Od kilku lat obserwujemy dużą kreatywność Ministerstwa Finansów we wprowadzaniu danin, opłat. Może zróbmy konkurs, wymyślajmy i pomóżmy Ministerstwu Finansów, jak nazwać nowe podatki. Może lenno, może myto, może opłatka. W komentarzach pod filmem proszę zaproponujcie nowe nazwy, pomożemy Ministerstwu Finansów. A co najgorsze, w internecie ukazało się niedawno ogłoszenie Ministerstwa Finansów, które poszukuje pracownika, który będzie pomagał w wymyślaniu nowych danin publicznych.
Ja jestem kobieta pracująca. Ja żadnej pracy się nie boję.
I przypominam na koniec, rząd nie ma żadnych własnych pieniędzy.